W hali sportowej Kłodzkiego Centrum Kultury, Sportu i Rekreacji w ramach drugiej ligi koszykówki odbył się mecz derbowy. Doral Nysa Kłodzko podejmował na swoim parkiecie zespół Sudety Jelenia Góra. Jak przedstawia się sytuacja kadrowa zespołu?
No tutaj my mamy tutaj swoich wychowanków, głównie w Jeleniej Górze, także no po ostatnim meczu mamy jednego wysokiego zawodnika kontuzjowanego, ale tak, wszyscy są zdrowi, chętni do grania.
Obydwie ekipy zebrały sporo pochwał za grę w pierwszych kolejkach. Doralowcy co prawda przegrali w Gliwicach z GTK, ale ich gra napawa optymizmem przed kolejnymi meczami. W spotkaniu nie zagrał Marcin Kowalski.
On ma problem z mięśniem tutaj uda i niestety nie wystąpi. To jest osłabienie dość, dość znaczne. Wiele zależy od dyspozycji dnia. Myślę, że liczę na to, że stawka meczu mocno zmobilizuje naszą drużynę. Mecze przedsezonowe są to mecze, gdzie, że tak powiem, buduje się atmosferę, tworzy się zgranie, natomiast efekt finalny musimy zobaczyć tutaj podczas ligowych już zmagań. Ostatni mecz, który rozegraliśmy na takim gorącym terenie w Gliwicach, pokazuje, że ten postęp umiejętności zgrania nastąpił. Możemy rozegrać dobre zawody, a wynik myślę, że jest otwarty.
Spotkanie rozpoczęło się od prowadzenia gości 6-0, a wszystkie punkty zdobył Minciel. Pierwsze punkty dla gospodarzy zdobył Lepczyński, a po chwili kolejne oczka dołożył Wojciechowski. Do szóstej minuty utrzymywało się dwupunktowe prowadzenie gości. Wtedy doralowcy od stanu 9-13 zdobyli 10 oczek z rzędu i wyszli na prowadzenie, którego nie oddali do końcowej syreny. Jednak wynik przez większą część pojedynku oscylował w granicach remisu. Jeleniogórzanie, wykorzystując 4 rzuty wolne Niesobskiego i Czecha, zmniejszyli straty do 1 punktu. Ale tuż przed końcem pierwszej części gry dystans zwiększył Bartkowiak. Druga część spotkania rozpoczęła się od punktów Gadomskiego, ale w odpowiedzi Sudety w 12 minucie gry zmniejszyli straty do 1 punktu, gdy dwa rzuty wolne na punkty zamienił Raczek. Dobrą zmianę dał Radwański, który w tej części spotkania zdobył 4 punkty i dzięki temu przewaga doralowców wzrosła do 6 punktów.
Twoja dyspozycja także cieszy kibiców w porównaniu do poprzedniego sezonu, no w tym grasz o wiele lepiej.
No, trudno powiedzieć, ale dziękuję. Na razie początek sezonu w turniejach, to turnieje się rządzą innymi prawami, dosyć dobrze też mi poszło. Zobaczymy, no, ciężko przepracowaliśmy okres przygotowawczy. W tamtym roku miałem operację, pierwsze 3 miesiące miałem stracone i może dlatego to teraz procentuje, że ta forma rośnie.
W 17 minucie gospodarze wygrywali 37-31, ale do przerwy przewaga wynosiła 4 oczka, 39-35.
Przede wszystkim jesteśmy zadowoleni z obrony, trochę błędy w ataku, nie do końca gramy zagrywki tak jakbyśmy chcieli tego, no ale na razie do przerwy wygrywamy, jesteśmy zadowoleni z wyniku.
Właśnie jakie założenia na następną część spotkania?
No przede wszystkim utrzymać tą obronę, która do tej pory, no i skutecznie zagrać w ataku, przede wszystkim konsekwentnie wykorzystywać nasze zagrywki.
Od początku trzeciej kwarty trener Marcin Radomski posłał do gry Bartkowiaka, Wojciechowskiego i Lepczyńskiego, czyli najlepszych swoich graczy. Ten ostatni powiększył przewagę swojego zespołu, zdobywając 4 punkty. W 25 minucie po celnej trójce Radwańskiego Nysa prowadziła 50-41, jednak jeleniogórzanie nie poddali się. Jeszcze na minutę przed końcem trzeciej ćwiartki goście przegrywali tylko 51-53. Wtedy Nysa zdobyła 5 punktów za sprawą Weissa i trójki Cieśli. Doralowcy prowadzili 58-51.
Mecz z Jelenią Górą zawsze jest dramatyczny, bo to nie jest słaba drużyna. Tam jest naprawdę wielu dobrych i doświadczonych graczy. My jeszcze osłabieni jednak nieobecnością kluczowego gracza Marcina Kowalskiego. Było wiadomo, że ten mecz będzie zacięty. To było oczywiste. Tym bardziej, że był to pierwszy mecz przed naszą publicznością. Myślę, że dużo większa presja była po naszej stronie, na naszych zawodnikach, a nie na drużynie z Jeleniej Góry. Tym bardziej, że oni już pierwsze zwycięstwo mieli za sobą, a my o to pierwsze zwycięstwo musieliśmy wywalczyć.
Pierwsze 2 minuty czwartej kwarty należały do Sudetów i na tablicy był remis 58-58. Na szczęście kłodzczanie w porę zareagowali dzięki Cieśli i Wojciechowskiemu. Ponownie wygrywali. Wojnę nerwów w końcowych minutach spotkania lepiej wytrzymywali kłodzczanie i to oni cieszyli się ze zwycięstwa.
Dzisiaj drużyna z Kłodzka była bardziej nas zdominowała pod koszami w grze i myślę, że to też było takim głównym powodem no, naszej porażki, a zwycięstwa Kłodzka.
Ostatecznie spotkanie zakończyło się wygraną Nysy 77-69.
Dziękujemy gościom. Wygrywamy ciekawe zawody. Naprawdę super gra. Brawa dla koszykarzy obu zespołów. Brawa dla trenerów. Dziękujemy sędziom, panu komisarzowi. Dziękuję Państwu.
Na to zwycięstwo cała drużyna się przyłożyła, prawda? Każdy dołożył swoją cegiełkę w swoim momencie i summa summarum to zadecydowało o zwycięstwie.
W tabeli drugiej ligi koszykówki Doral Nysa Kłodzko z 3 punktami zajmuje 8. miejsce, a Sudety Jelenia Góra pomimo porażki plasują się na 7. pozycji. W tabeli przewodzi drużyna GKS Tychy z 4 punktami. Kolejny mecz Doral Nysa Kłodzko rozegra na wyjeździe 19 października z liderem w tabeli z GKS Tychami, a u siebie zagrają 26 października z KKS Mickiewicz Romus Katowice.
Telewizja Kłodzka. Nasza telewizja lokalna.